Please choose your simulation program and parameters.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony DaaNieeLuuS. Tak jak obiecałem, zajmiemy się teraz trybem multiplayer, więc chwila przerwy, odcinek przerwy od głównego wątku przygód Ezio. Wybierzemy sobie grę rankingową, zagramy sobie w trybie ścigany. Trybów jest kilka, aczkolwiek no, ten ścigany jest chyba najbardziej znany i najbardziej oblegany przez wszystkich graczy, tak mi się przynajmniej wydaje, może się mylę. Także wybierzemy sobie tryb ścigany. Tutaj naszym zadaniem będzie oczywiście zabić wyznaczony cel, ale przy okazji musimy uważać na to, żebyśmy sami nie zostali zabici. Także będziemy jednocześnie i polującym, i zwierzyną. Odpalamy i spróbujemy się teraz dołączyć do jakiejś sesji.
Searching for a program session.
Wyszukiwanie sesji troszkę trwa, później jest trochę łatwiej, bo jak jesteśmy już w sesji, możemy sobie wybrać opcję rewanżu i wtedy no, tych 3-4 graczy przeważnie zostaje i szybko doskakują nowi gracze, więc sam ten proces rozpoczynania trwa trochę krócej.
Searching for other Abstergo agents.
No tutaj trzeba będzie trochę poczekać, stąd wrócę do Was, jak tylko będę już miał z kim walczyć.
Searching for a program session.
Kochanie, jaka dobra zupa. Mogę dokładkę? Ja kawę poproszę. No taką mocniejszą.
Searching for other Abstergo agents.
Jest, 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 tak, dokładnie, nareszcie udało się. Niestety widzę, że ludzie tutaj są na dosyć wysokim poziomie, więc pewnie będzie rzeźnia. Ale okej. No tutaj miałem właśnie okazję wybrać sobie postać, jaką chcę grać. Tutaj mam zdolność, no na razie mam tylko jedną, więc sobie ją wybiorę. Jakimś cudacznym cudem udało się dołączyć.
Your objective is to assassinate assigned targets.
No i lecimy.
Avoid other Templars.
Pod Q mam właśnie tą dodatkową umiejętność, mogę się przebrać w dowolnie wybraną postać. Po lewej macie takie cztery znaczniki i jeden z nich świeci się na czerwono, co oznacza, że jedna postać mnie ściga. Natomiast po prawej takie same znaczniki świecą się, ale na niebiesko, co oznacza, że... O, widzę
First blood.
Ha, ha, ha. Dokładnie tak. Mi się udało. Co oznacza, że tyle, ile tych niebieskich światełek się świeci, to tyle osób ściga tą samą postać co ja. Dobra, ja się teraz... A nie, w sumie teraz nikt mnie nie ściga, to przyspieszę. A co? W ogóle, no tak jak widzieliście wcześniej, co nie wymaga komentarza, strasznie, strasznie długo, dużo czasu potrzeba, aby w ogóle przyłączyć się do jakiejkolwiek rozgrywki. Dobra, to jakiś... O właśnie, teraz wykorzystałem moją umiejętność. Aj, aj, aj. No i pięknie. Ściga mnie nowa postać, a moja mi uciekła. No nic, wejdę sobie na górę, chociaż muszę stąd szybko zejść, bo stąd to mnie szybko zdejmą. O Boże. Trzy postaci mnie ścigają. Tam była moja. Ale ja chyba nie zaryzykuję teraz ujawnienia się, bo to może się źle skończyć. Ahaha. Nie ten co trzeba, palantuniu. Uciekam, uciekam. Ach, cholera. No niestety. No ale tak to jest, jak trzech mnie ściga, tak? Nie ma co ukrywać. Jakby nie patrzeć, ten tryb multiplayer to jest jeden z najciekawszych trybów multiplayer, w jakie kiedykolwiek grałem. To jest coś nowego, to jest coś, czego...
Contract lost.
O, zmieniło się, dobra. To jest coś, czego nie znajdziecie w żadnych innych tego typu grach. No. Dorwę gościa? Czy mi zwieje?
Contract lost.
Aj, załatwili mnie po drodze. No tak to bywa właśnie. Także ścigać jest nie warto, bo wtedy można na tym bardziej stracić niż zyskać. Aczkolwiek emocje są przy tym olbrzymie. To jest jeden z tych trybów multiplayer, w których śmiało da się odczuć to, że po prostu jest to rozwinięcie singla, a nie tam jakiś sztuczny dodatek, po którym stwierdzicie, że kurczę, twórcy mogli się lepiej przyłożyć i ten tryb multiplayer jednak mógł być lepszy troszeczkę. Oj, muszę uważać.
Pod shiftem mam umiejętność... Tu ktoś sobie uciekł. Tak myślałem, że tak to się skończy. Okej, spróbujmy jeszcze raz, bo coś to słabo jednak wychodzi. Ale nie ma co się cudów spodziewać. Gra jest bardzo trudna. Oho. Teraz ja muszę uciekać.
Contract lost.
Para aumentar las rentas y los intereses de las iglesias del distrito. En tiempos inciertos, el jefe del Consejo del Distrito os comunica que las recientes mejoras económicas han hecho posible la construcción de una nueva iglesia y una fuente.
Uff. Zgubiłem pościg. Teraz się wtopię w tłum, żeby... No. Żeby chociaż jako tako to wyglądało.
Los arquitectos que deseen participar en el proyecto pueden consultar con el Consejo. Vuestros nobles líderes han aprobado una nueva ley que beneficia. Tenéis que alzar la vista por encima del mostrador para ver que no miento. El metal se convierte
Nie, naprawdę to są takie emocje, że... Oj, dawno żaden tryb nie dał mi takiej zabawy. No, i zabawa się skończyła. Przykro mi, że to tak wygląda, ale no... Gracze są na konkretnych poziomach. Ja na początku miałem okazję dołączyć do gry, gdzie byli wszyscy na pierwszym poziomie. No i tam jako tako pograć się dało, ale no... To, co jest tutaj, to już jest jednak mocno wymagające. Okej. Udało się zdjąć kolejnego. W sumie niepotrzebnie to moje przebieranie wykorzystałem. Ale niech będzie.
Cholera, no. Zwiało mi. Oj.
Contract lost.
No i to jest właśnie to. Trzeba się solidnie przyglądać. Tak myślałem, że to ona, ale no cóż. Mogłem uciekać, taka jest prawda. I tak nie jest źle, jestem w połowie <clears throat> stawki. Lokacje w tych trybach są bardzo ładne. Na razie jestem tutaj bodaj piąty czy szósty raz, piąty czy tam szósty meczyk rozgrywam i za każdym razem trafiałem na coś nowego, jakąś nową lokację. Aha, aha. Lecimy.
The match will end in 1 minute.
Mecz się zaraz skończy. Tutaj ktoś się ściga. Dobra, mamy gościa. Skurczybyk.
30 seconds remaining.
No i jak gościa zdjąć? Ale motyw.
Contract lost.
Trudno. Na koniec jeszcze dostałem bęcki. Kończę piąty. No nic. Cóż, wyszło jak wyszło. Jak to się mówi, chciało się dobrze, wyszło jak zawsze. No ale spróbujemy rewanżu. W końcu jest jeszcze trochę czasu.
I Alhambra nocą. Proszę bardzo, kolejna lokacja, w której jeszcze nie byłem.
Searching for other Abstergo agents.
Teraz sobie wybiorę postać.
Synchronizing agents.
Wezmę sobie... O, gdzie ona jest? Jest, jeszcze niżej. O. No trudno, może być i ten. Chciałem tamtą panienkę, bo tamtą panienką ostatnio dobrze mi się grało. Ale nie zmienia to faktu, że możemy zaczynać. No tutaj będą większe szanse. Jest jeden koleś, który ma 36 poziom. O, jeden, który ma 19. No reszta jest w zasięgu. Reszta jest w zasięgu. Także mam nadzieję, że tutaj trochę się podzieje. Będzie ciekawiej niż w poprzedniej potyczce. Ogólnie im odblokuje się ciekawsze wykończenia, ciekawsze sposoby na zabijanie przeciwników, tym więcej punktów za zabójstwo się otrzymuje. Im efektowniejsze zabójstwo, tym więcej punktów. Także na początku jest trochę gorzej, no bo tych dodatkowych takich opcji jest mało.
Your objective is to assassinate assigned targets.
No to tak, świetnie.
Avoid other Templars.
Brawo. Taki respawn to trochę w drugą stronę działa. Demotywująco, no ale trudno. Może się uda zaraz to odrobić. Ktoś mnie ściga, ok. Co jakiś czas, jak widzicie, pojawiają się takie właśnie dodatkowe elementy interfejsu, które mówią, podpowiadają różne rzeczy. Niektóre oczywiste, niektóre faktycznie się przydają.
Contract lost.
Aj. Kurczę, ktoś tu na mnie poluje. Przydałoby się schować. Mój cel troszeczkę przemieszcza się w prawo. Pogadam sobie z tym kolesiem. No niestety, tu wolę uniknąć śmierci, niż miałbym się nadziać na kogoś. Dobra, to w takim razie przebiorę się i lecimy.
Contract lost.
Oj. No trudno. Boże, jak on wygląda. Aha, to jest tamten typo. Chyba wyczaił, że to o mnie chodzi. Widzę, że ktoś na niego poluje.
Biegnij, biegnij. Tak jest. Brawo. Tylko teraz trzeba się szybko schować. Bo to się może dla mnie bardzo źle skończyć. Nienaturalnie trochę stoi. O, dobra. Okej. No proszę, tam był mój prześladowca. Chyba mnie wykryli. O, tego typa chyba muszę dorwać. Ach, trudno. Uff, uciekłem kolesiowi.
Destroza todo a su paso. Va dejando un rastro de miseria.
Widzę gościa, widzę gościa. A, nie ma, zmiłuj się. Oj, znowu niepotrzebnie, nie spojrzałem na wskaźnik, nikt mnie nie szukał. Dobra, jest, ktoś tam mnie ściga. Mam zejść na dół, okej. Podbiegnę sobie, żeby się ukryć. Tu ktoś usiadł na ławce. Mam nadzieję, że to nie jest mój morderca. Odbiję sobie w tą stronę. O cholera! Ach, przez chwilę dało się zauważyć, że to jest on. Mogłem uciekać szybciej. Trudno. No, strasznie słabo w tej rozgrywce. Ale co tam. Jest bardzo dobra zabawa, przynajmniej ja się dobrze bawię. Mam nadzieję, że wy oglądając to również. Przynajmniej możecie się pośmiać z tego, co się dzieje na ekranie. Okej. Jestem na górze, nikt mnie nie ściga, to przyspieszam. Panie doktorze, gdzie pan jest? No. Super. Teraz się schowam. Wolałem uciec, bo poczułem się zagrożony.
El Consejo quiere hacer público su aplauso por el esfuerzo y la inversión realizada por este benefactor en nuestro distrito.
Okej. Ktoś tu się do mnie zbliża z moich celi. A, wiedziałem, że w tym tunelu zajdzie mnie od tyłu ktoś. Nic, trudno. Próbujemy dalej.
Contract lost.
Tak jak wcześniej mówiłem, to jest jeden z najbardziej niedocenianych, a jeden z najlepszych trybów multiplayer, jaki kiedykolwiek powstał. To jest po prostu niesamowicie wciągające. Oj, oj, oj. Bo zacznę się bać. Oj, uciekaj, uciekaj. Ach, nie zdążyłem, ale widziałem gościa. Trudno. Śmierć za śmierć, to się zdarza. Jedziemy dalej. Coraz mniej punktów tracę do podium, także warto się postarać. Jeszcze 3 minuty. Nikt mnie nie ściga. Gdzie na górze?
Contract lost.
A, ktoś go zabił. Dobra. Tutaj był. Mnie na razie nikt nie ściga. Okej. Mój cel jest na górze. Czyżby to coś? Tak jest. Cholera, gdzieś tu... Uciekł.
Contract lost.
Trudno. Dobra, mam nowy cel, który tutaj zaraz mi powinien się pokazać. Ach.
No. Bardzo dobrze, udało się uciec. Teraz na górę. I znowu szukamy tego. Jest. Ach!
The match will end in 1 minute.
Nie wiem, czy tam ktoś... Mój prześladowca zabił cywila. No proszę. Jak to ładnie czasami można sobie przypadkiem poradzić. A to tutaj. A, cholera. A to było do przewidzenia, że ktoś mnie zajdzie od tyłu.
30 seconds remaining.
Niesamowicie zacięta rozgrywka. O miejsce trzecie. Oby mi się udało jeszcze kogoś tutaj zdjąć. Widzę go, widzę go. Z drogi, cywile. Teraz i ja muszę uciekać i gonić jeszcze kogoś przy okazji. Uciekł mi. Dobra, skończyłem czwarty. Także tak wygląda tryb multiplayer w grze Assassin's Creed Brotherhood. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. I cóż, i zapraszam do kolejnych materiałów z Assassin's Creed'a, a także innych. Trzymajcie się, do usłyszenia.